Jak zatrzymać pracowników w firmie? Co zrobić, jeżeli pracownicy odchodzą z firmy i jak zapobiegać dużej rotacji pracowników? Dzień dobry, ja nazywam się Michał Wróbel i w tym nagraniu chcę powiedzieć i pokazać 3 etapy zatrzymania pracowników w firmie. Dlatego jeżeli interesuje Cię ten temat, to serdecznie zapraszam do dalszego oglądania. Proszę, daj też lajka, daj subskrypcję, w ten sposób pomożesz mi rozwijać mój kanał. I co firma może zrobić, aby zapobiec odejściu pracowników? I co firma powinna też sprawdzić, jeżeli pojawiają się takie odejścia pracowników? No, bez wątpienia nie ma nic gorszego niż odejście pracownika, w szczególności kluczowego pracownika. Jest to duża strata, ale są to też duże koszty dla firmy. Jest cały ogrom elementów, które wpływają na to, czy dany pracownik odejdzie z naszej firmy, czy też nie. Ale ja tutaj powiem o trzech takich głównych elementach, tak aby to można było po pierwsze szybko sprawdzić, szybko zweryfikować w Twojej firmie. To są takie elementy, o które każda firma może zadbać i wręcz powinna zadbać. I są te elementy, które też zależą od firmy. Każda firma ma realny wpływ na te trzy elementy i jest to po pierwsze rekrutacja, po drugie to onboarding, a po trzecie to zarządzanie pracownikiem. I tak teraz przejdziemy do pierwszego punktu, czyli rekrutacja. Absolutna podstawa to zatrudnienie właściwej osoby, osoby, która będzie spełniała nasze wymagania, wymagania pracy. I jest to osoba, która wtedy ma realny potencjał, aby z nami po prostu zostać na dłużej. Wtedy też, kiedy ta osoba rozumie firmę, kiedy rozumie branżę i dobrze jest, jeżeli przynajmniej częściowo praca będzie zgodna z zainteresowaniami tej osoby. Jeżeli firma zatrudni złego pracownika, czyli osobę, która w żaden sposób nie pasuje do firmy, nie pasuje do zespołu, do stanowiska pracy, to można spodziewać się, że ten pracownik nie odnajdzie się w firmie i z niej odejdzie, albo po prostu firma nie będzie z tego pracownika zadowolona, z jego pracy i też może dojść po prostu do zwolnienia. Ja, bazując na moim doświadczeniu, ale też doświadczeniu kierowników, z którymi współpracuję, właścicieli firm, z którymi współpracuję, czy też współpracowałem, to wszyscy potwierdzają jedną bardzo dobrą zasadę, że jeżeli nie ma osoby, nie ma realnej osoby, kandydata, któremu naprawdę chcielibyśmy zaproponować pracę, to lepiej się wstrzymać. Zatrudnienie złej osoby tylko dlatego, że chcielibyśmy jak najszybciej kogoś zatrudnić, zwykle źle się kończy. Zazwyczaj dochodzi właśnie do zakończenia stosunku pracy, no i na nowo trzeba szukać pracownika. Finalny czas znalezienia tej właściwej osoby się wydłuża, dlatego lepiej unikać zatrudniania przypadkowych osób. Rekrutacja to pierwszy etap i nie stanowi on finalnie o sukcesie czy też porażce, jednak każdy kierownik, każdy właściciel firmy musi sobie zdawać sprawę, że jeżeli jest zatrudniony dobry pracownik, właściwa osoba, to dbając o pozostałe elementy, powinno nie być większych problemów z utrzymaniem właśnie tego pracownika w firmie. Drugi punkt to onboarding. I możemy to też nazwać wprowadzeniem albo wdrożeniem pracownika do firmy. Jest to niezwykle ważne, aby pracownik czuł się zaopiekowany, aby wiedział, że jest przygotowane dla niego miejsce pracy, plan wdrażania, plan startu pracy. Jest to też ten punkt wdrożenia najlepszą okazją, aby jeszcze lepiej poznać firmę, poznać zespół. To też doskonały moment na zbudowanie pozytywnych więzi. Onboarding może być też elementem planu rozwojowego i co to znaczy? No, jeżeli zatrudniasz pracownika, to jednocześnie wiesz, gdzie jest on mocny, a gdzie ma jakieś elementy, które no, mógłby jeszcze rozwinąć, albo czy jest coś, co jest ważne, albo będzie ważne w najbliższym czasie dla niego, a jeszcze tego nie wie, czy też nie umie. I to od razu można po prostu zaplanować do nauki i do zdobywania takich umiejętności. Na początku roku rozmawiałem z właścicielem firmy, który wspominał, że miał problemy z odchodzącymi pracownikami. Praktycznie świeżo zatrudnione osoby rezygnowały. Okazało się, że winny tej był onboarding. Sytuacja była taka, że jego wspólnik był odpowiedzialny za wdrożenie nowego pracownika. Za każdym razem. Tylko że do tego wdrożenia nigdy nie dochodziło, nigdy to wdrożenie się nie odbywało. Nowi po prostu nie wiedzieli, co się dzieje, co mają robić, byli totalnie zagubieni i zrezygnowani. Dochodziło do takich sytuacji, że nawet bez słowa po prostu przestawiali pojawiać się w pracy, porzucali tą pracę. Onboarding jest drugim elementem. Właściwa rekrutacja, a następnie właściwe wdrażanie pracownika dają bardzo dużo.
I jeżeli pracownik szybko po zatrudnieniu ucieka z Twojej firmy, odchodzi z Twojej firmy, to w pierwszej kolejności zwróciłbym uwagę na te dwa elementy, czyli rekrutacja i onboarding, bo prawdopodobnie tutaj jeden z tych elementów zawodzi. A trzeci punkt to zarządzanie pracownikiem. Jeżeli chcesz pracownika zatrzymać, szczególnie w takiej długoterminowej perspektywie, to nie wystarczą poprzednie kroki. Bo im dłuższy termin, im dłuższy staż pracy, to bardziej istotne jest zarządzanie pracownikiem, ale też środowisko pracy i kultura organizacji. Pracownicy powinni dobrze czuć się w firmie, powinni być traktowani fair. Tych elementów jest naprawdę mnóstwo, ale te dwa to są taki dobry początek. Firma musi zadbać o zdrowe środowisko pracy bez patologii. Powinna zadbać o podstawowe potrzeby swoich pracowników i dopilnować, aby też oni o tym wiedzieli, aby to rozumieli. Ok, to są te trzy główne powody, na które należy zwrócić uwagę, czyli rekrutacja, onboarding i właściwe zarządzanie pracownikami. Więc jeżeli w długiej perspektywie pracownicy odchodzą, jeżeli odchodzą od Ciebie pracownicy, z którymi jesteś od dawna, no to prawdopodobnie, znaczy z całą pewnością w pierwszej kolejności musisz skupić się właśnie na zarządzaniu pracownikami, na kulturze organizacji i na środowisku pracy. Jeżeli aktualnie masz jakikolwiek problem, to znaczy, że przynajmniej jeden z tych trzech punktów zawodzi. Jeżeli chcesz zapobiec sytuacji, gdzie pracownicy odchodzą z Twojej firmy, to proponuję, abyś skupił się w pierwszej kolejności właśnie na sprawdzeniu tych trzech punktów. Jeżeli potrzebujesz pomocy w wprowadzeniu tych punktów do Twojej firmy albo w weryfikacji działań Twojej firmy, to zachęcam Cię, skontaktuj się ze mną. Sprawdzę, jakie masz potrzeby, sprawdzę, jak mogę Ci pomóc. Dziękuję za uwagę, do usłyszenia. Michał Wróbel.